Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii świętego Marka. Faryzeusze zaczęli rozprawiać z Jezusem, a chcąc wystawić go na próbę, domagali się od niego znaku. On zaś westchnął w głębi duszy i rzekł: Czemu to plemię domaga się znaku? Zaprawdę powiadam wam, żaden znak nie będzie dany temu plemieniu. A zostawiwszy ich, wsiadł z powrotem do łodzi i odpłynął na drugą stronę.
Wiara nie zależy od znaków, ale skuteczność znaków zależy od wiary. To bardzo ważne rozróżnienie w kontekście dzisiejszej Ewangelii. Jezus doskonale znał intencje faryzeuszów. Wiedział, że chcą go wystawić na próbę, że ich serca są zamknięte. Na pewno wiedzieli o mocy Jezusa, na pewno słyszeli o Jego cudach, które do tej pory już uczynił, ale nie uwierzyli. Podobnie jak nie ma sensu rozpoczynać rozmowy, gdy ktoś nie jest otwarty, nie umie słuchać, to tak samo nie miało sensu, aby Chrystus uczynił jakikolwiek znak, bo nie uwierzyliby. Ich serca naprawdę były zamknięte, mieli w sobie więcej niechęci, wrogości niż ciekawości i gotowości do przyjęcia prawdy o Jezusie. A jaka jest moja postawa podczas liturgii słowa, spowiedzi, modlitwy czy rozmowy z kapłanem czy z innym człowiekiem? Czy moja postawa jest otwarta? Czy jest we mnie pokora? Czy jest we mnie gotowość przyjąć Boga, Jego słowo, znaki? Czy raczej ja wiem lepiej, ja tam swoje wiem? Pycha zamyka na Boga i Jego działanie, a pokora jest dla Niego drogą do naszego serca.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.